Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym materiale do wygrania macie 10 zł, kodzik BLIK i ten BLIK pojawi się w komentarzu, także kto pierwszy, ten lepszy. Wiadomo, standardowo jeśli chcecie wygrać, musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz wbić na Discorda i Instagrama, to macie wszystko w opisie. No i w opisie też pierwszy link, wbijajcie sobie, bo macie z moim kodzikiem właśnie procent opłaty na Case Dropa, a możecie płacić każdą metodą płatności. Teraz naprawdę się opłaca, bo tak jak widzicie mamy nowy event Future Dreams, no i będzie on trwał 48 dni. No i zobaczymy, dzisiaj w ogóle zaprezentuję Wam ten event i pokażę Wam, co tutaj wszystko, no jak to działa. Standardowo mamy tutaj zakładeczkę eventową, no i mamy wszystko tutaj pokazane. Jak widzicie, top 100 użytkowników z największą ilością punktów wygrywa sobie naprawdę bardzo, bardzo fajne nagrody, dlatego serdecznie Was zapraszam do brania udziału. Zobaczcie, no tutaj chłop ma załóżmy 2400 punktów i zgarnia sobie naprawdę fajną AWP, także bierzcie sobie udział, a jeśli nie chcecie trzymać tych punktów, to możecie właśnie wydać te punkciki tutaj w tych trybach. No i w sumie możemy od tego zacząć. Otwórzmy sobie tutaj jedno pole, drugie, trzecie, czwarte. No i im jakby jak skończycie te cztery pola, macie droższe, coraz droższe, 1000, 1500, 3000 i tak sobie lecicie do końca. Tak jak w poprzednich eventach mamy Future Dreams. No i tutaj widzowie, ilość zebranych odłamków. No graficznie jest to wykonane fenomenalnie. Mamy tutaj 50% szans na ucieczkę. No i mogę w sumie też wrzucić, żeby nie było, że tutaj nic nie pokazuję Wam. Cyk, wrzućmy sobie tą końcóweczkę, próbujemy uciec. Zostaje mi 10 koła, czarujemy i w tym momencie zgarniamy skina, flashbacka, bardzo fajnie na 50% udało się. Także o to w tym chodzi, lecimy dalej. No tutaj zdrapeczki standardowo. No kurczę, graficznie to jest kozacko zrobione. Zdrapujemy sobie zawsze tam jakieś itemki albo do wypłaty, albo na upgrader można sobie użyć. No i mamy jednorękiego bandytę, taką ruleteczkę, że musimy mieć trzy te same rzeczy poziomo. No i ja mam trzy takie kryształki. No i zawsze to jest skin, zawsze to jest skin za 40 groszy. Pokręcę sobie jeszcze raz, ale najważniejsze w dzisiejszym odcinku jest to, żeby otworzyć te nowe skrzynki. Tym razem się nie udało, bo widzicie, nie mamy w poziomie tych samych rzeczy. Mam 1300 zł, dlatego otwieramy nowe skrzyneczki Lazurowa, Anarchii Żmii, Kryształu i Mastera. Zobaczymy, co w nich właśnie się znajduje. Lecimy ze skrzyneczką lazurową. No i ona jest taniutka, to otworzymy sobie takich 5. 22 zł wydajemy na Właśnie 5 takich otworzeń. No i co trafiamy? Chyba nic drogiego, chociaż jest ten, ten SG kosztuje 9 zł. Bardzo fajnie, bo mamy, no skrzynka się zwraca. To jest najważniejsze, to otwórzmy jeszcze 5. No i zobaczymy, co będzie tym razem. Może jakiś czerwony itemek. Czerwonego nie ma, ale też wydaje mi się, że tragedii nie ma. Mamy 15 zł. Nie jest źle, nie będę narzekał, bo skrzynka jest wiadomo tania. Lecimy dalej, skrzyneczka Anarchii. No i tutaj już mamy lepsze skinki, ale wiadomo, jest to skrzynka za 11 zł. Też nie będę od niej wymagał jakiejś tam ogromnej, znaczy drogich skinów z tej skrzynki. Co my tutaj mamy? Mamy dwa, nie, mamy dwa różowe skinki, dokładnie 52 zł. 20 zł ten SG, tutaj Uspik. Nie ma źle, wydajmy 55. No to otworzę sobie jeszcze 5, czemu by nie. Może akurat jakiś czerwony tutaj itemek poleci. Zobaczymy, co będzie tym razem. O nie, no tym razem dużo, dużo gorzej. Mogłem już nie otwierać, chociaż zawsze i tak z tego jest 35 zł. Także tragedii nie ma. Lecimy dalej, skrzyneczka żmii, 25 zł, jedno otworzenie. No i tutaj już mamy dwa noże. Mamy naprawdę z tych czerwonych itemków fajne skiny, z różowych też w sumie. Ale no, w sumie najgorszy itemek to jest ten Umpik, tak, to nie ma jakichś tutaj tragicznych skinów. Dlatego ta skrzynka wydaje mi się na w miarę spoko. Otwieramy trzy takie, 73 zł. Mówię, że wydaje się w miarę spoko, zobaczymy, jak będzie z niej dropiło. No dropi jak na razie średnio, bo na pewno tutaj 75 zł nie zrobimy. Mamy 4 dyszki, ale dobra no. Otwórzmy jeszcze 3. Trzeba testować, trzeba testować i jeszcze raz trzeba testować. Są to nowe skrzynki, dlatego będą one często teraz otwierane na odcinkach. No tutaj nie oddało. Tutaj z tej skrzynki nie oddało. Skrzyneczka żmii jak na razie najgorsza z tych trzech przynajmniej. No ja taką miałem, bo wiadomo, że to wszystko zależy od szczęścia. Lecimy dalej do skrzyneczki kryształu. No i skrzynka za 65 zł. No i te skiny tutaj prezentują się naprawdę już bardzo, bardzo dobrze. 65 ziko, dobra, otworzymy dwie, 130 zł. Oczywiście pamiętajcie, widzowie, że za każdą skrzynkę jakby dostajecie te punkciki, które później właśnie możecie albo zostawić, albo wykorzystać w evencie. Tutaj tragedia, bo 70 zł, a płacimy 130, ale dobra, no testujemy, trzeba otwierać dalej i może tym razem coś lepszego. Okej, wydaje mi się, że będzie lepiej. Ten digielek zależy, w jakim stanie on jest. Jest on w stanie field tested, czyli mamy 91 ziko, to też niestety profitu nie daje, ale lepsze to niż nic, bo takiego digielka mieliście ostatnio u mnie do wygrania na streamie. Także również, widzowie, pamiętajcie o tym dzwoneczku, bo to jest bardzo, bardzo ważne, bo te osoby, które mają dzwona, są zawsze pewnie na live'ach, są poinformowane o filmach, także dzwoneczek w tym momencie zostawcie. No i lecimy ze skrzynką Mastera najdroższą. No i zobaczymy, co tutaj będzie. Mamy tutaj jedną kosę. Ile na nią procent jest szans? 0,5% szans.
Na Bloodsporta Factory New 2%. Ok, zobaczymy. 75 ziko. Otworzymy sobie sporo tych skrzyneczek, bo mamy jeszcze 750, 730 ziko. Otwieramy dwie i zobaczymy, co my tutaj będziemy mieć. No tutaj słabiutko, bo berety i ten 5-7 raczej drogie nie są. 57 ziko. Pamiętajcie, że za dwa takie otwarcia wydajemy 150. Zobaczymy, zobaczymy, co mamy tym razem. I jest Bloodsport. Zobaczymy, w jakim on będzie stanie. I jest on w stanie, widzowie, Factory New plus N4 Atomic Alloy i mamy 469 zł z tej skrzynki. To jest fenomenalny drop. O takie prosiłbym, o takich więcej bym po prostu prosił. Case dropika. Lecimy dalej. Co my mamy tutaj? No tutaj gorzej znowu. Tutaj znowu gorzej, bo 84 zł, ale ta skrzynka mi się podoba, powiem Wam szczerze. Podoba mi się, jak na 2% trafiamy Bloodsporta, to jest dobra informacja, ale no, kurczę, no nie można chwalić dnia przed zachodem słońca, bo teraz już idzie dużo gorzej. Ale nie będę narzekał, są to nowe skrzynki, będę ich otwierał dużo, na pewno więcej na streamach, na odcinkach, także obserwujcie, widzowie, teraz trafiamy Gloczka. No i przejdziemy sobie tak jak w każdym odcinku. Na upgrader mamy sporo tych tańszych itemków, to sobie zaznaczę 15 i walniemy to sobie na razy 5, a niech będzie lewa góra. Upgrade'ujemy i to może siąść. I to może siąść i to siada. Dziękuję bardzo. Upgrade'ik na 20% siada. Bardzo, bardzo ładnie. No w końcu taki filmik, gdzie coś się udaje, a nie, że wszystko jest spalone. 113 zł. Dajmy sobie tym razem prawą stronę. No i to, kurczę, niestety nie siada. No i widzicie, tak to jest, jak się chwali coś. No i potem jest totalna dupa. Ale dobra, no nie będę narzekał, bo w końcu coś się dzieje w tym odcinku. 177 zł na kosę znowu na prawą stronę daję. No i to powinno siąść. No i bardzo ładnie, no i bardzo ładnie. Dziękuję, mamy koskę w ekwipunku. Jest naprawdę ok. Ile w tym momencie mamy? Mamy w tym momencie 1240 zł plus te 55, czyli myślę, że jesteśmy na plus jesteśmy w tym momencie, ale jeszcze sobie walnę tutaj upgrade'ik za dwie stówki, a dam znowu prawą stronę. Może akurat siądzie. No i to siada, widzowie. Let's go. W końcu odcinek, w którym zarabiamy. Jeśli chcecie więcej takich i testowania nowego eventu, zostawiacie łapę w górę, subskrypcję dzwoneczkiem, komentarz, wbijajcie na Instagrama, Discorda. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i siemanko.